Spotkałem go gdzieś w tłumie wtedy. Czarną czapkę nosił nawet w lecie. Śmiał się głośno, nikt nie wiedział czemu. Nie dało się go nie zauważyć z tłumu. Rowerem wszędzie jeździł bez przerwy. Zawsze wiedział, gdzie są najlepsze stery. Nigdy sam nie chciał zostawać w cieniu. Uśmiech na twarzy jego sprawiał radość wszemu. Zajebisty kolega to mój brat. Czas leci szybko, ciągle wpada w ślad. Razem przez życie, razem przez świat. Z takim kumplem to jest jakiś szach mat. Na imprezach zawsze błyszczał w tańcu. Potańcówki z nim to były jak transy. Nieco szalony, lecz to w pozytywie. Przy nim nigdy nie usiądziesz cicho w kącie. W trudnych chwilach zawsze obok stał, pomógł, wsparł, kiedy sił już brak. Z nim każdy dzień ma kolorowy smak. Z takim kumplem to jest wieczny, pokaż światu znak. Lubian przez wszystkich od szkoły do teraz. Nikt wokół niego się nigdy nie zmieniał. Niesie energię, jakby miał dwa baterie. Z nim wszędzie dobrze, jak niedzielne ognisko. Rowerem wszędzie jeździł bez przerwy. Zawsze wiedział, gdzie są najlepsze stery. Nigdy sam nie chciał zostawać w cieniu. Uśmiech na twarzy jego sprawiał radość wszemu. Zajebisty kolega to mój brat. Z nim czas leci szybko, ciągle wpada w świat. Razem przez życie, razem przez świat. Z takim kumplem to jest jakiś szachmat. Na imprezach zawsze błyszczał w tańcu, potańcówki z nim to były jak transy. Nieco szalony, lecz to w pozytywie. Przy nim nigdy nie usiądziesz cicho w kącie. Na imprezach zawsze błyszczał w tańcu. Potańcówki z nim to były jak transy. Nieco szalony, lecz to w pozytywie. Przy nim nigdy nie usiądziesz cicho w kącie. W trudnych chwilach zawsze obok stał, pomógł, pomógł, stał, pomógł, stał. Kiedy sił już brak, z nim każdy dzień ma kolorowy smak. Z takim kumplem to jest wieczny, pokaż światu znak. Z takim kumplem to jest wieczny, pokaż światu znak. W trudnych chwilach zawsze obok stał, pomógł, wsparł, kiedy sił już brak. Z nim każdy dzień ma kolorowy smak. Z takim kumplem to jest wieczny, pokaż światu znak. Lubian przez wszystkich od szkoły do teraz. Nikt wokół niego się nigdy nie zmieniał. Niesie energię, jakby miał dwa baterie. Z nim wszędzie dobrze, jak niedzielne ognisko. Niedzielne ognisko. Pokaż światu znak. Lubian przez wszystkich od szkoły do teraz. Nikt wokół niego się nigdy nie zmieniał. Niesie energię, jakby miał dwa baterie. Z nim wszędzie dobrze, jak w niedzielne ognisko.